Cześć, witam Was w nowym vlogmasie. Jak widzicie, ja sobie siedzę znowu na kanapie. Znowu tak statycznie nagrywam, e, ale musicie mi wybaczyć, mam ostatnio bardzo dużo pracy w mojej pracy. Do tego e, nie mam samochodu, bo Patryk go zabrał. Jest teraz w pracy. Nie ma Patryka właśnie i te rzeczy takie świąteczne typu kupowanie prezentów, e, pakowanie prezentów, ubieranie choinki leżą i czekają właśnie na to, żebyśmy mieli trochę czasu. Przez to, że więcej pracuję, to też mam mniej siły, wiadomo, ten tydzień jeszcze będę dwa razy w szkole tańca, jutro i pojutrze. Coś tam muszę podmontować, coś tam, wiadomo, będę musiała pojechać, mimo że nie mam samochodu, będę musiała się tam dostać. Na szczęście to nie jest daleko, no ale muszę skorzystać z komunikacji. Nie, żebym jakoś narzekała, po prostu mówię, że to jednak troszkę dłużej trwa. I jestem właśnie po obiedzie, zjadłam sobie dzisiaj zupę dyniową, piję teraz herbatkę. Paczka dla Matiego Dagmary już leży tutaj spakowana. Trochę się pomęczyłam pakując ją. <laughs> Nie chcielibyście tego widzieć. Kevin właśnie, jak z nim rozmawiałam dzisiaj, to się żalił, że na ostatnim vlogmasie nie było pokazania pakowania tej paczki. Ale gdybyście wy to zobaczyli, to byście się przestraszyli, bo <laughs> ja mam antytalent wręcz do pakowania rzeczy, układania i tak dalej, a nie było właśnie Patryka, więc musiałam to zrobić sama. Jakoś wyszło z po prostu, nie wiem, rolki taśmy zostało może połowa, ale jest, ok, jest e, spakowana. Mam nadzieję, że się nie rozleci e, i dotrze do nich jak najszybciej. Dzisiaj pójdziemy ją zanieść do paczkomatu, bo nie wiem, czy wspomniałam też w poprzednim vlogmasie, jak pakowałam paczkę, że jest teraz taka opcja, by z InPostu wysłać tutaj z paczkomatu aż do Holandii, czy to do Niemiec, czy do Belgii, e, gdziekolwiek tutaj w Europie. Są takie punkty odbioru i można właśnie przez ten paczkomat w fajnej cenie wysłać i dlatego też się skusiłam na taką opcję. W dzisiejszym odcinku Vlogmasu przygotujemy się z przygotowywaniem świąt, czyli bardziej takim planowaniem um, i organizacją głównie jedzenia, bo myślę, że na tym najbardziej się skupię dzisiaj. Chciałabym sobie zrobić, wiecie, taką listę dań, które będę przygotowywać, rozpisać sobie, co będę potrzebowała też kupić, tak żeby móc sobie pojechać już jak będziemy razem z Patrykiem i będziemy mieć samochód, pojechać, kupić to wszystko i wtedy zacząć gotować. Także przy herbacie zabieram się za to, idę po mój dziennik, mój zeszyt i będziemy to razem robić.
Laptopa wzięłam po to, żeby móc przeglądać Pinteresta, jakieś przepisy. E, normalnie robiłabym to na telefonie, ale teraz używam Was, <laughs> używam telefonu, żeby nie nagrywać. Jeżeli chodzi o Wigilię, to idziemy w gości, e, więc nie będziemy też jakoś dużo przygotowywać na samą Wigilię. E, zostaliśmy poproszeni o przygotowanie paszteciku, więc tutaj wpiszę na razie na kartkę, na brudno. <clears throat> Może usiądę trochę wyżej, żebyście mnie widzieli. To paszteciki wpiszę na właśnie Wigilię. Jeżeli chodzi o nas, to my też nie lubimy tak przychodzić tylko z jednym daniem i e, tym, który byliśmy poproszeni, więc na pewno przyniesiemy ciasto i tutaj chciałabym już przygotować dwa ciasta, tak żeby część zanieść na Wigilię, część zabrać na pierwsze święto i później mieć coś jeszcze dla gości, więc myślę, że dwa ciasta powinny wystarczyć, chociaż może trzy. Dobra, trzy ciasta. Na pewno będę robić barszcz. Ten barszcz będzie tutaj u nas e, i zabiorę go na pierwsze święto do rodziców. Krokiety. Pierogi kupuję, tutaj się przyznam, ale nie mam w ogóle ochoty kleić pierogów, za dużo to jest dla mnie pracy, więc tutaj od razu zaznaczę, że kupujemy. Sałatki jarzynowej nie będę robić, ale zrobię sałatkę z tuńczyka. Chciałam też przygotować śledzie, ale nie wiem jeszcze jakie, ale napiszmy, że śledzie. Bigos też bym chciała przygotować. Bigos kwaśny z mięsem, z mięsem. W sensie, że z dużą ilością mięsa, taką lubi właśnie Patryk, więc taki będę robić. Uszek nie będę robić, ani nie będę kupować, bo myślę, że będziemy jeść ten barszcz razem z krokietami i z pasztecikami, więc wystarczy. Już do tego nie potrzebuję dodatków. Przygotuję jeszcze rolatki z kurczaka i sałatkę z burakiem i z fetą i mandarynką. Ja się tutaj trochę posiłkuję już tym Pinterestem, żeby też znaleźć może jakieś inspiracje. Też widziałam takie fajne mini kanapki w kształcie gwiazdek z ciasta francuskiego, więc je wpiszę tutaj. I myślę, że to tyle. Jeszcze się zaraz zastanowię, jakie wybrać ciasta. Tutaj są te gwiazdki, o których Wam mówiłam przed chwilą. A w ogóle to wszystko wygląda super, jak to na Pinterestie. Ale tutaj mamy tą kartkę, którą spisałam tak na brudno, co będzie właściwie trzeba. I tutaj już będziemy wpisywać to w zeszyt.
No i ostatecznie zdecydowałam się jednak na dwa ciasta. Trochę się przeraziłam tą ilością jednak robienia. Pomyślałam, że po prostu zrobię większe porcje i przygotuję roladę e, świąteczną z malinami i tartę piernikowo-czekoladową. E, mój wybór pokierowałam trochę tym, że ta masa zarówno do rolady, jak i do tarty będzie podobna. Mam też trochę składników w domu, na przykład masło, więc tarta jak znalazł. Jajka też mam, więc idealnie, jeśli chodzi o wyrobienie biszkoptu. No i takim akcentem się dzisiaj z Wami żegnam, a my widzimy się jutro, bo ten vlogmas też będzie łączony. Już dawno nie było vlogmasu od widoku z okna. Teraz nawet widać, że jest coraz więcej niebieskich światełek. Ja jestem akurat team żółte. Cześć, witajcie w nowym vlogu. W tym tygodniu mam ogrom właśnie pracy, tej mojej podstawowej pracy i już ledwo, ledwo, ale staram się coś tam dla Was nagrywać mimo wszystko. No i dzisiaj też taki dzień w biegu. Będę teraz montować jeszcze jakieś grafiki, bo filmik mam już zmontowany i będziemy jechać do szkoły tańca. Nie mamy samochodu, więc pojedziemy komunikacją miejską. Ahoj! Super! Przeglądam sobie jeszcze tutaj na szybko moje statystyki. Um, nie wiem, czy widzieliście, ale zmieniłam trochę miniaturki. Także jeśli macie coś do powiedzenia, chętnie usłyszę Waszą opinię w komentarzu. Jak myślicie, że wszystko na ostatnią chwilę, to trochę się mylicie, bo materiały dostałam dzisiaj rano, więc nie miałam nawet kiedy ich przygotować, a już dzisiaj tam muszę być i wstawić. Nie są to materiały typowo promocyjne, ani nic specjalnego, żadne kampanie, tylko raczej takie, wiecie, zwykłe pokazanie, co się dzieje. Czyli teraz w okresie świąt jest troszkę więcej takich wydarzeń świątecznych. To są jedyne takie krótkie właśnie filmiki, które pokazują też tą rodzinną atmosferę, która panuje akurat w tej szkole tańca. Ale żeby właśnie troszkę podbić kampanię sprzedażową, to pomyślałam, że jeszcze zrobię na szybko grafikę z voucherami, bo ostatnio też te vouchery tak nagrałam trochę na kolanie, nagrałam je na miejscu, nie miałyśmy za bardzo też jakichś rekwizytów, ale żeby jeszcze, chociaż nikt mnie nie prosił, ale ja taka trochę jestem, jak już wypuszczamy właśnie do sprzedaży te vouchery, to pomyślałam, że zrobię jeszcze jakiś post, żeby może przypomnieć trochę naszym obserwatorom, że mamy taką sprzedaż. Już myślałam, że może nie Reels, bo to trochę za dużo, za długo też by trwało, więc zrobimy po prostu zwykły post. Już wracam ze szkoły tańca, jest dwudziesta trzydzieści, jeszcze zahaczyłam po drodze o sklep, kupiłam coś nam na kolację. O, no i tak to wygląda, taki zabiegany dzień, nawet nie ma za bardzo czasu, żeby coś nagrać. No i kolejny prezent, już praktycznie gotowy. Strasznie się cieszę, bo trochę nam to zajęło w tym roku. Zrobiliśmy to tak trochę na dziko, bez planu. No i przez to wiele, wiele dni spędziliśmy na doborze e, tych prezentów, zamiast tak się fajnie zorganizować. E, no ale dobra, kończmy już ten dzień, kończmy tego vlogmasa. Właśnie, chciałam Wam jeszcze coś pokazać, bo nie daje mi to żyć, codziennie o tym myślę. Jestem tutaj w takiej formie nasz kalendarz adwentowy. Tak sobie wymyśliłam, bo nie sprawdza mi się w ogóle tak, wiecie, codziennie przysiąść gdzieś, zobaczyć co, jak i wyrzucić. Więc stwierdziłam, że w tym kartonie będę po prostu przez ten czas świąt składować rzeczy, których nie chcę. No i jak możecie zobaczyć, tutaj już coś jest, są jakieś spodnie, jest też kocyk, ten krem. Wiadomo, jakieś tam śmieci, papierki i tak dalej, no to od razu będę wyrzucać do kosza, ale takie rzeczy, które bym chciała wydać, będę składować tutaj. No i na koniec vlogmasów, ostatni dzień przejrzymy sobie, co mi się udało tutaj zgromadzić. Myślę, że w takiej formie jest to najbardziej chyba dla mnie tutaj przystępne w tym całej gonitwie przedświątecznej. No i żegnam się z Wami w tym vlogmasie. Zachęcam Was oczywiście do dania jakiegoś suba, lajka, komentarza, cokolwiek, byście mogli wesprzeć ten mój mały kanał i dać mi jakąś taką motywację do tego, żeby nagrywać dla Was więcej. Może uda mi się też bardziej otworzyć, coś więcej pogadamy. Póki co jestem taka trochę nieśmiała w tym, w tych vlogach, tak widzę. Myślę, że to jest kwestia czasu. No i żegnam się z Wami. Dzięki. Do zobaczenia w następnym vlogmasie.